Jak udowodnić teraz, że zbiór liczb niewymiernych jest gęsty? Problem jest taki, że operacje na niewymiernych, dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie są operacjami dla dowolnych niewymiernych, które ciężko sklasyfikować, czy ich wynik należy do wymiernej, czy niewymiernej. Tutaj powinniśmy mieć pewność, żeby dla dowolnych A i B, dla każdego AB należącego do niewymiernych, mamy pokazać, że istnieje C takie, że C jest pomiędzy A i B. Przyjmijmy bez straty ogólności, że A jest mniejsze od B. Zbiór gęstych, czyli zbiór liczb niewymiernych ma być gęsty, to znaczy, że te liczby niewymierne mają być dowolnie blisko siebie, czyli nie może być żadnego odstępu dla każdego A i B istnieje pomiędzy nimi liczba, na przykład to jest równoważne, lub dla dowolnego epsilona ma istnieć dobro obok dla każdej niewymiernej i dowolnego epsilona ma istnieć niewymierna inna, która jest bliżej niż ten epsilon od niej. I to jest równoważne, bo ta konstrukcja pokazuje, że możemy tak tych niewymiernych upychać nieskończenie wiele, jeżeli to oczywiście pokażemy. Zauważcie, że zbiór liczb całkowitych nie jest gęsty, bo dla liczby 3 i 4 nie jesteśmy w stanie znaleźć pomiędzy nimi całkowitej, pomiędzy trójką i czwórką, ale też z tego faktu, że no oczywiście dla trójki nie istnieje dowolnie blisko jakaś całkowita. Formalna definicja gęstości, taka topologiczna, bo to też jest formalna moim zdaniem, chociaż nie siedzę na tyle w matematyce wyższej, żeby tutaj mieć pewność absolutną. Z tego co pamiętam, to sprowadza się do tego, że zbiór liczb gęstych, zbiór gęsty to jest taki, że jakbyśmy tutaj chcieli wyróżnić zbiór otwarty w jakimś szerszym kule otwartą, jeżeli to by miało być wielowymiarowy zbiór otwarty, to ten dowolny zbiór otwarty, nie wiem, o przedziale, no każdy zbiór otwarty by musiał mieć jakąś część wspólną z tym zbiorem potencjalnym gęstym. Ten zbiór gęsty, te kropki wyobraźmy sobie. Czyli dla jakiegokolwiek zbioru otwartego mamy część wspólną, tak jakby jakaś kropka trafia do tego zbioru. To teraz przejdźmy do dowodu. Potrzebny nam taki lemacik chyba.
To się nazywa bodajże aksjomat Archimedesa albo Euklidesa, że dla każdego epsilona większego od zera istnieje takie n, że 1 przez n jest mniejsze od epsilon. Czyli jakąkolwiek małą liczbę nie weźmiemy, to znajdziemy taki mianownik całkowity. N należy do całkowitych, nawet naturalnych, że to jest mniejsze. No, dowód jest równoważny z tym, że jeżeli ma być dla każdego epsilon, to niech będzie jakieś dowolne epsilon i ma istnieć n, mamy udowodnić, że istnieje n, to szukamy takiego n. Jak znajdziemy dla dowolnego epsilona, to znaczy, że koniec. Ale to szukanie n ogranicza się do tego, żeby rozwiązać taką nierówność, a to jest przecież równoważne z tym, jak pomnożymy przez n, że 1 jest mniejszy od n razy epsilon, czyli że n musi być większe od jednej epsilonowej. A więc istnieje, gdy epsilon byłby, nie wiem, 1 milionowa, to wystarczy wziąć n większe od milion, bardzo intuicyjne twierdzenie. No to teraz jak przejść do znalezienia liczby niewymiernej? Wiemy, że dla dowolnego epsilona, no to zastanówmy się, jak skonstruujemy niewymierną pomiędzy dwiema niewymiernymi. Dobrze było, żeby to A i B było wymierne, bo wtedy na podstawie wymiernych łatwo się konstruuje liczby niewymierne. Wystarczy niewymierną przemnożyć przez wymierną i wtedy mamy pewność. Dla niewymiernych już nie jest to takie oczywiste. Niech B minus A będzie jakimś epsilonem. Możemy skasować wartość bezwzględną, przyjąć, że B jest większe od A. Wtedy wiemy, że istnieje takie n, że 1 przez n będzie mniejsze niż ten epsilon. Tutaj mamy jakiś zbiór A i B niewymierny. Wtedy trafimy na jakąś wymierną, która jest w środku, ale żeby można było może robić operacje na tych wymiernych, to weźmy sobie takie coś, że istnieje n, że 1 przez n jest mniejsze od połówki epsilona. Chcę, żeby mieć w tym zbiorze dwie liczby wymierne. Wtedy łatwiej tą konstrukcję będzie. Jak od połówki epsilona, no to w każdej połówce będzie co najmniej jedna, w każdej połówce tego zbioru będzie co najmniej jedna wymierna, więc w całym zbiorze dwie. To jest równoważne z tym, żebyśmy wzięli, że n jest większe od 2 przez epsilon po prostu. Dla epsilona jednej milionowej to będzie, wystarczy wziąć n mianownik 2 miliony i wtedy odstęp będzie. I rozpatrujemy liczby, rozpatrujemy takie ułamki. Jedna, tutaj może jakieś n, jakby to nazwać, to jest to n po prostu. Większe od 2 przez epsilon. 1 n, 2 przez n, 3 przez n i tak dalej, i tak dalej. Dla n większego od 2 przez epsilon. Epsilon jest dowolny, bo tu jest dowolne dwie liczby naturalne, dwie liczby niewymierne, czyli epsilon jest dowolny dodatni. Te liczby są różne od siebie. Wtedy istnieją dwie wymierne i przez n i jakieś j przez n, które są w tym naszym zbiorze AB. No to jeżeli mamy dwie liczby wymierne i przez j, niech i przez n, to są liczby wymierne, bo i to są całkowite 1, 2, 3, 4. Jest, nie wiem, jakaś liczba wymierna k, j przez n, l to są liczby wymierne. K i L należą do wymiernych i K i L należą do naszego zbioru. To jakieś dwie kolejne oczywiście najwygodniej wziąć, żeby mieć pewność, ale nie jest konieczne. Należą do naszego zbioru A i B. Wymierne dwie liczby należą do naszego zbioru A i B, czyli bez straty ogólności i mniejsze od J, czyli K mniejsze od L. I teraz mamy taką sytuację, że mamy dwie dowolnie bliskie siebie niewymierne. Udowodniliśmy, że istnieją jakieś dwie K i L wymierne i na bazie tych wymiernych pokażemy, że istnieje między nimi niewymierna, a więc co? Wystarczy wziąć liczbę szukaną, tą C równa się do K wymiernej, dodać do K, dodać albo od L odjąć jakiś fragment tego przedziału, który ma długość L minus K. Ten przedział ma długość wymierną, czyli jakiś niewymierny fragment L minus K. I mamy konstrukcję, to jest wymierna, 1 przez pierwiastek z 2 jest niewymierne, czyli to nie należy do wymiernych. Jak widać, to C można łatwo sprawdzić, że należy od K do L. To, co tu pokazałem, to nie było konieczne, żeby takim sposobem to robić, tylko ten sposób jest trochę wskazówką do tego zadania, które zadałem, żeby rozwiązać, gdzie jest błąd w tej konstrukcji, że od razu podajemy taką konstrukcję dla liczb A i B, bo taka jest w rozwiązaniu. Tu można było oczywiście całą masę tych punktów C, jak już mamy wymierne, podawać K równa się, dodać na przykład pi przez, ważne, żeby ten ułamek był mniejszy od 1, żeby to była jakaś część tego przedziału, pi setnych razy L minus K, gdy L jest większy od K. I to też nie wyjdziemy, jest większy od K, nie wyjdziemy poza L. Ale najłatwiej, jak mamy ten lemat, to po prostu cały dowód by się sprowadzał do tego, że nasze C wystarczyło wziąć takie, że to jest A plus bierzemy sobie tą jedną n-tą. I to jest koniec, tylko że to n jest tak duże, że jest mniejsze od epsilona. Czyli jak widać, tu jest niewymierna, dodajemy wymierną, to całe będzie niewymierne, a zatem pomiędzy od liczby niewymiernej istnieje dowolnie blisko odległa od niej też niewymierna. I to byłby koniec dowodu, niepotrzebne to, tylko tak jak mówię, naprowadziłem do pracy domowej. Lekka poprawa.